Zatem widzicie, że to nie jest tak, że kobiety wzięły role męskie, bo mężczyźni byli tacy beznadziejni, one musiały, bo inaczej świat by się załamał. Słuchajcie, nie. Kobiety obrabowały mężczyzn z ich energii męskiej i zużyły ją <clears throat> podług swojego widzimisię na swoje konkretne cele i projekty. I dlatego ten świat <laughs> tak beznadziejnie wygląda. Natomiast czy to znaczy, że kobiety są winne tej sytuacji? Nie, nie kobiety są winne, wszyscy są winni, tak? Dlatego, że mężczyźni zachowali się tak samo bezmyślnie i tą energię potracili, oddali, rozrzucili bezładnie. Po różnych kobietach tak samo, nie wiem, zdradzając swoje żony, czy <clears throat> ogólnie nadużywając energii seksualnej. Więc co z tym można zrobić? No jeżeli wy jesteście kobietami, no to tutaj macie odpowiedź. To zjawisko jest tak powszechne, że to się aż ciężko w to uwierzyć. Ja, słuchajcie, ciągle czytam, słucham jakieś takie zwierzenia, jak którejś się już pani <clears throat> hamulce usuną i zbieraj się na zwierzenia, to ja co chwilę czytam takie zwierzenia, że ach, ach, bo ci mężczyźni są tacy, tacy, siacy, owacy, beznadziejni, nieatrakcyjni dla mnie, bla, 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 bla. A pani na swoim radarze wyszukuje oczywiście mężczyzn silnych, tak? Bo już taką rabunkową gospodarkę prowadziła <clears throat> na tym zasobie męskim, który miała, że musi wyszukiwać diwy, gwiazdy, nie wiem, mężczyzn silnych, którzy są poza jej zasięgiem. I ona ciągnie od nich energię, nawet nie seksualnie, bo może być tam daleko. Ona ciągnie poprzez czat, poprzez flirt, poprzez wszystkie te namiastki kontaktu. Nie wiem, słucham, że chodzi na jakieś meetingi firmowe zarządu i ciągnie tam po prostu co się da z tamtych swoich orbiterków. Jeden, drugi tam <laughs> nieśmiało wspomina, że on by jednak sobie życzył, <clears throat> żeby ona nie chodziła na boki, nie zasilała tych innych, a ona no nie, no nie, no jak to? I ona zasila tamtych silnych, ciągnie z tych słabych, tych słabych pogrąża, silnych jeszcze doładowuje, a na koniec sama zaczyna wszystkim rządzić. To jest, słuchajcie, erupcja właśnie takiej patologii. Więc wy, jeżeli wy jesteście mężczyznami, to wy w żadnym razie nie zasilajcie czegoś takiego. Czyli nie tylko nie sypiajcie z takimi kobietami, jeżeli one nie są wam absolutnie wierne i one nie zwracają wam 100% energii, którą wy wkładacie w nie energii męskiej, ale w ogóle nie podejmujcie kontaktów z takimi kobietami, nie wiem, pisania, zadawania się, rozmawiania, prowadzenia wspólnych projektów, to wszystko odcinajcie u samych korzeni.
Jest napisane w Piśmie Świętym: nie oddawaj się na pastwę swoich żądz, abyś jak bawół nie był nimi miotany. Liście zmarnujesz, owoce zniszczysz i pozostawisz siebie jak uschłe drzewo. I to jest właśnie dokładnie opisane to zjawisko, które tam wam wspomniałem, tego wypompowania energetycznego męskiego. Czyli chrońcie waszą energię męską, tak? Dlatego, że z niej będziecie brali na wasze rodziny, z niej będziecie brali na wasze biznes, na wasze życie zawodowe, na wasze projekty, na wasze przedsięwzięcia ekonomiczne i z tego będziecie zasilali potem waszą partnerkę, wasze dzieci, które powinny to wszystko trzymać dla was jako rodziny. A wy, jeżeli jesteście kobietami i widzicie taką degrengoladę, to znajdźcie sobie jednego mężczyznę, który jest dla was dostatecznie atrakcyjny, jego zdobądźcie, wysilcie się, żeby takiego mężczyznę zdobyć i jego zasilajcie w cyklu zamkniętym, a nie okradajcie tych biedaków z energii męskiej i zanoście na górę do tych silnych, którzy ich jeszcze zniszczą w strukturze ekonomicznej. Wtedy to dopiero ma szansę nabrać jakiejś siły, jakiejś wartości, żeby ta hierarchia nie wyglądała, słuchajcie, tak jak dzisiaj, że pizda z bloczkiem mandatowym chodzi po parku i się doiwania do mężczyzn, którzy z dziećmi siedzą na huśtawkach, tak? <laughs> Oglądamy dzisiaj takie patologiczne rzeczy. Żeby ktoś w tej strukturze całej, tego wielkiego upadku męskości mógł postawić temu tamę, mógł postawić temu opór, żebyśmy jakieś wartości tutaj w ogóle zobaczyli rozwojowe dla siebie, a nie żeby wszyscy upadli, zgnili, a potem kobiety zatańczą na truchle tego całego systemu, powiedzą, ach no, zniszczyliście męski świat, tak, my musiałyśmy wszystko wziąć, bo wy nie daliście rady. Także mam nadzieję, że teraz już rozumiecie, jak to zasilanie działa. Wykorzystacie je dobrze, zasilicie dobrze wasze rodziny, zasilicie siebie wzajemnie, żebyśmy te wartości z powrotem, tą kreatywność mogli ujrzeć i mogli polecieć do tych gwiazd, tak, podbijać nowe lądy, których się mówi, że już nie ma co podbijać, wszyscy siedzą, patrzą w sufit, tak. Słuchajcie, jest co podbijać, ale do tego musi wrócić świat wartości. I tego sobie tutaj życzymy, tego oczekujemy i chcemy, żebyście wy, my, wszyscy stali się <clears throat> jego nowymi kreatorami. Dzięki.